Pierwszy wiesz. Co to może być? Czy to jest subskrybuj i łapkę w górę?
Właśnie, no to łapkuj i subskrybuj, a dzisiaj siemano, z tej strony F-SQUAD.
Skład.
Dzisiaj tak nietypowo mamy tutaj kartonik i w dzisiejszym odcinku zagramy Zgadnij co dotykasz, po prostu będzie w kartonie.
Taki kartonik.
Jak już Kupson powiedział tutaj, sprawdźmy co tu jest, no sprawdzaj tam co tam jest.
No mówiłem, że to jest subskrybuj i łapka w górę.
Właśnie, widzowie, więc wy zostawcie to.
Dobra, a my zaczynamy pierwsza runda, to ja lecę. Tu jest szalik, taki klub Dunajec Ostrowsku.
No. Klub, graliśmy w tym klubie. Ja będę zasłaniał oczywiście najlepszym klubem na świecie. Kowiska Warte oczywiście. Mam ogólnie dwa szaliczki.
Może sobie czapkę ściągnę. Dobra, Frankfurt, jeśli ty mi możesz już zaczynać coś chować.
Dobra, on sobie ten, a ja ogólnie mam tutaj 5 rzeczy, nie wiem czy wy widzicie.
Poczekajcie, widzowie.
Dobra, no to tak, najpierw ja nie wiem, taka rzecz, czekajcie, bo taki to jest, wiecie, co, już wie, tu będziecie mieli na górze napisane, jak nie wiecie co to jest takie, ten, nie wiem kiedy, od kiedy mam to, po prostu postanowiłem, że to wezmę, dobra.
Ała, ale ciasne.
I ja to wkładam, a on teraz to, ten, no wiesz to.
Już mogę to odsłonić?
No.
O kurde, gdzie jest moja czapeczka? Dobra. <laughs> Co to jest? Nie czekaj. Czekajcie, widzowie. Można to otwierać?
No, można wszystko z tym robić.
Kurde. Myślę, że to jest portfel, ale pusty jest. To chyba jednak nie jest portfel. <laughs> Albo jednak? Co tu jest? Karta? Nie. Czy ty... No tu miałeś taki portfel z Leo Messi dawno. Tu miałeś taki <laughs> dawno portfel. Z Leo Messiego tu miałeś taki dawno portfel.
Bo to było, nie wiem, w piątej klasie, czwartej.
No właśnie, to było na wycieczkach szkolnych. Mieliśmy to w 7 klasie na wycieczce, pamiętasz jak byliśmy?
No, raz tak jest.
No.
To co to jest?
Ja myślałem, że to jest właśnie ten portfel, że to jest portfel Leo Messiego.
Dobra, wyciągam.
Jest! Zgadłem, wiedziałem. On miał taki portfelek z tego.
Ogólnie będziecie mieć punktację tam u góry, wiecie, jak zgadnie ktoś jeden, Kupson jeden i wiecie.
No właśnie.
I ja na przykład policzymy kto ma najwięcej punktów.
Dobra, chowaj, zakładaj szalik.
Dobra, to jest rzecz. Ja wiem gdzie odłożyć.
Tam, to byle gdzie.
No,
Ubieraj szalik, ciągaj czapkę.
ja teraz muszę na środku wsiąść.
O nie, o kurde, ja może będę musiał tam to odsłonić.
Jak ja mam to ubrać?
Ja ci to ubiegnę. Tak, to zrób tak. Zawiąż to tak. Widzisz coś przez to?
Nie, nic nie widzę, czarno jak... Gdzie to jest?
Dobra, dobra, tu jest ten karton. Widzicie? Widzowie, to są moje rzeczy. Tak się prezentują takie rzeczy.
Ja się czuję jak jakiś
Jest jedna jest taka rzecz, później jest <laughs> taka rzecz.
ciuciu babka. No nie pokazuj, pojedynczo pokazuj.
<laughs> Później jest o takie rzecz, tego jeszcze nie widzieliście pewnie nigdy.
Pojedynczo. Pojedynczo pokazuj.
Takie. I takie.
Pojedynczo pokazuj.
No wiem, ale... Czekaj, może wezmę to.
Jak chcecie portfela na przykład u Kupsona w domu, no to subskrybujcie, bo ogólnie jesteśmy biedni.
Coś najgorszego.
Widzicie? Dobra. No.
Dobra.
Możesz... <laughs> Odsłoń se to. Odsłaniaj.
A to nie powinno być na ślepo?
Nie. To dlatego jest karton, żeby to tak na ślepo nie było.
Dobra. Co to kurwa jest?
<laughs> Nie przeklinaj na odcinkach.
Co to jest? Co? Czekaj. Tu muszę coś... <laughs> Nie. Nie, to nie są majtki. Za duże to jest. Jak to... Nie, czekajcie, kurde. Spróbuję coś... Ja nie wiem, co to jest. To ja... Nie, ale ja bym tak... A jak jeszcze... Ja bym miał strzelać. To...
Dobra, widzowie, czy to widać z daleka? Ej.
<laughs> Ale nie, ja daję...
<laughs>
Nie, ale nie, bo ja mogę podejrzewać kilka rzeczy. Bo albo to jest, nie wiem, worek, albo... Nie, bo to ma taki jakby nalepkę. Dobra, ale nie, bo to ma chyba... Czekajcie, sprawdzę to. Lepiej to muszę dotknąć. Czekajcie.
Dobra, widzowie, sprawdza. A ja tu mu odpalę petardę przy tym.
To jest haftowane? Nie.
Ja mu tu odpalam petardę.
Nie, chyba cię głowa boli.
<laughs> Nie odpalam.
Nie, ja wiem co to jest. To jest koszulka piłkarska. Barcelony pewnie. Mogę to wyciągnąć?
No, zgadniesz.
Wiedziałem.
Zgadnę, dobra.
Oczywiście, bo ja, nie, bo tak to ja chciałem dotknąć tego herbu, ale nie, ten, te sprawy są spoza Jamal oczywiście. To tu.
<laughs> Dobra, czemu nie zakładaj tego teraz?
Teraz, o.
O kurde, to nic nie widać.
Teraz ja sobie czapeczkę biorę. Dobra, kolejna rzecz. Dobra, to niech będzie. Takie coś. Takie coś. Kurde, czekajcie, widzowie, wy widzicie mnie? Patrz, takie, czekajcie. To się tu to ogólnie się tu popsuło. To jest ogólnie takie coś, będzie mi napisane, co to jest. Tak to wygląda. Sorry za brata ogólnie. Dobra, wkładam to.
Dobra. Dobra. O kurde! A czemu ja nie ściągam tego, kurde?
No właśnie to, tak z automatu to. Ja bym tak szczerze nie ściągał.
Dobra, następnym nie ściągają.
A to i tak po co? Co on odpieprza z tym?
Kurde, czemu to jest jakaś dziurka?
Co ty z tym robisz? Ogólnie jeżeli chcecie jakiś part 2, no to piszcie, możecie nam podsunąć jakiś pomysł, a ty co myślisz, że co to jest?
Piłka. Jakaś taka. Ale to nie wygląda na piłkę, bo to jakaś jest piłka lampka. To jest takie metalowe, takie... Na pewno nie jest piłka.
A ty, czekaj, musisz zaglądać w pokoju, czy ty to miałeś chyba tam gdzieś takie coś. Tam miałeś na półce takie chyba coś.
Ogólnie mamy po jednym punkcie, po 1-1 jest.
Właśnie. Będzie punktacja tam na górze. Tam na górze będzie punktacja.
Dobra, wyciągaj, co to jest?
Lampka, bo ty miałeś taką lampkę, taką biało-czarną, taką piłkarską, ale nie widzę tutaj w pokoju.
Jak ja mam? Dobra, wyciągaj.
Dobra.
Nie, no.
Zgadłem, jest.
Była taka lampeczka.
Dobra.
Teraz ja.
Teraz Frank V10, zabijaj z tej kapsuły.
Co się kurde.
Dawaj. Biorę. Sorry za Franka V, brata, ale... Dobra.
Tam ryczy czy coś tam, nie wiem. To ogólnie jakoś wyciszymy.
Ja ci to ten.
Nie umiem tego tak ubierać.
Ubiorę. Ubrałeś to mocno.
No.
Dobra. To kurde, nie wiem co ci wziąć. Wezmę to.
Pokaż widzom do kamery. Sorry za telefon.
<laughs> Znowu takie, no wiecie co to jest, no. Dobra, wkładam mu to. Wkładaj i wyciągaj.
Co to jest?
Dobra.
Nie, ja wiem od razu, co to jest. To jest piłka Barcelony.
Dobrze, zgadłeś.
Nie, bo ja od razu doceniam, że to jest pudełko, później piłka, a też tu nie było piłki.
No. Kurde, no nie no, zgadłeś.
1-1. Znam swój pokój, jak chcecie. Part 2.
Nie, 2-2.
No 2-2, ale jak chcecie ogólnie.
Part u mnie.
No to ile? 10 łapek w górę?
No. No dawaj. Już nie patrzył na moje rzeczy tutaj.
Dobra. A ile jeszcze powinno być zostać jeszcze 3, nie?
No 3.
Dobra, takie coś. Takie coś.
Nie, czekajcie, to słychać to już jest jakieś takie.
Takie coś.
<laughs> Słychać to było.
Tak to.
Nie, ja wiem już co to jest. Mogę zgadywać od razu?
Wkładaj.
Wkładaj. A tu pachnie już.
<laughs> Nie. <laughs> Żółtaczka. Dobrze się czuję. Dobra, wiesz co to jest?
To jest... Kurde. To jest jakiś bidon? Nie, kurde, czekaj. A to były takie puszka, takie chipsów, takie Pringlesy były. Czy to jest to?
No na bidon mi to nie pasuje.
No, ale jak będzie go widać, to go zacenzurujemy, okej?
No właśnie.
Dobra, no, ja sobie gumę tu zjem, ale dam ci zaraz.
Daj mi trochę. Ja obstawiam, że to jest ta taka puszka po Pringlesach.
No. I mój brat jeszcze ci podpowiedział.
Serio?
Tak, powiedział chipsy.
No, ale to pachnie. Dlatego ja tak czułem. Daj mi gumę. Dobra.
10 minut już ma, jak prawie. Jeszcze trochę przyspieszysz.
Ubiorę ten szalik. Kurde, tego gówna.
Gdzie jest guma? Dobra. No, później zjemy jeszcze po jednej, dobra. Bieram to. No, no.
Tego nie umiem ubrać.
<laughs> Jak wyglądam? <laughs>
Tak się to prezentuje. Uważaj, bo to żyje.
Jak żyję? Się boję.
<laughs> Ale tak mu to zostawić? Dobra, no. <laughs>
Co to jest? To nie drzewa. Co to jest? <laughs> Nożyczki.
Nie no, zgadłeś, no kurde.
A tak szczerze, pierwsze myślałem, że to mucha będzie. <laughs> Bo ty powiedziałeś, że żyje, a ja to chciałem dotknąć i jakbym nie mógł dotknąć, to bym strzelił, że mucha.
<laughs> Dobra.
Ja nie ma tu w sumie muchy.
Teraz ja. Czemu ty ściągasz ten szalik?
Nie wiem. Brałeś?
No.
Dobra. Tutaj? Jeszcze tu w środku coś jest, ale jak otworzę, to nieważne.
Już? O kurde, nie, ty miałeś na to fazę. <laughs> Możesz nie mlaskać.
Sobie gumę jem.
Kurde. A to się otwiera. Czekajcie, widzowie.
Zacięło to się. Patrzcie widzowie, ja to chyba otworzę, ale patrzcie, bo to się tak otwiera.
Tak otwórz mi, żebym ja mógł sobie później otworzyć. Tak przymknij mi to.
Ej, tego się nie da otworzyć. Co jest? Tu się zacięło. To ja nawet tego nie... O kurwa. Ej, tego się... No. Tego się otworzyć. Nie da chyba. No kurde. O, otworzyłem.
Ale zamknij mi to, żeby ten... No i co, to puste jest?
Co to jest?
No i to jest puste, kurde. Ty mówisz, że tam coś w środku jest, co wyciągłeś.
<laughs> A co to jest?
No wyciągłeś mi to.
Nie wyciągłem!
No dawaj mi to, wkładaj mi to.
Jak otworzysz oczy, to zobaczysz. Nie.
No o, wkład mi to, widzowie, on mi to wyciągnął.
Nie. <laughs> Nie! Widzowie to może zobaczą, nie? No bo to było widać. O, patrzcie widzowie, tutaj na dół, tak patrzcie. Dobra, zgaduj co to jest.
No co na dół, co?
Zgaduj co to jest.
Ale co na dół? No, wsadź mi to.
Zgaduj co to jest. Zgaduj co to jest.
Wsadź mi to.
Nie, sami to ci mówię.
No, ale on mi to wyciągnął, widzowie, to jest oszustwo.
Nie wyciągam. Ale powiedz co to jest, zgadnij.
No kurde, no nie ma tego nigdzie.
No jest to na ziemi.
Co to jest?
No co ty deptasz?
A to jest moja czapka, jak potem lecą, co? Ty kurde.
Przesuwasz to. <laughs>
Co? No nie ma tego.
Dobra, powiedz co to jest. Ścierasz.
No obstawiałem na puszkę piłkarską.
Dobra, ściągaj.
<laughs>
<laughs> Ty, bo mnie tak, bo ty mnie tak wywaliłeś to do góry.
A ja myślałem, że ty to oszukujesz i to wyciągłeś.
Bo kiedy zrobię coś takiego, to było tak, tak, a to tak jak, tak bum.
<laughs>
Mówiłem.
Męczyłem, a teraz ty zakładaj ten kurde szalik.
Będę się męczył.
<laughs>
Jak to się zapina?
Pomóc ci?
Tego nie zapnę, kurde, co ja odpieprzam.
No, czapeczka kurde jeszcze została.
Bandyta, bandyta.
Co ty kurde robisz?
<laughs> Nie wiem.
Ty się dobrze czujesz?
Chyba.
Zostały mi jeszcze takie dwie rzeczy, czy mu dać to naraz? Nie. Nie dam mu tego naraz.
Nie wiem, jeszcze po jednym.
Daję mu coś takiego. Wkładaj już.
Co to jest? Nie, to są te turfy. Białe. Białe turfy.
Zgadłeś.
Wiedziałem.
Dobra, teraz ja. Może kurde znowu nie będzie jakiegoś zamkniętego, żeby...
Jeszcze po... Ej, a każdy zgadnął?
No tak.
A to tak to będziemy grać do tego punktu, jak nikt nie zgadnie, czy nie?
No będziemy grać do tego punktu.
Dobra, no, a teraz, bo jeszcze zostało po ostatniej rzeczy. Ja nie wiem, widzowie, czy to mu rozpakować.
Dobra, nie rozpakuj mi tego.
Bo to jest taki w woreczku, dobra, takie coś, to jest...
W woreczku? Okej.
<laughs> Takie coś, on nie pewnie tego nie zgadnie, takie coś. Czekajcie, widzicie to? Kurde, gdzie to pokazuję? No, takie coś.
Można tym pokręcić albo coś?
Dobra, wkładam.
Ała, ała, uderzyłem się.
Krzesło.
Gdzie się ten woreczek roztargam?
Nie roztarguj. Otwórz to. Mam ci to otworzyć.
O, mi się chce spać już. No to cholerny. To zasnę. A tu jest jeszcze coś? O kurde, coś ciężkiego. Kamyczek chyba.
Tu są jakby takie dwie rzeczy.
Ej, gdzieś to spadło mi?
Spacji jakaś jedna część, ale druga tu jest.
Kurde, no to już nie wiem.
Druga tu jest. A tu jest druga, masz.
Okej. Jest to do zjedzenia? Mogę to powąchać?
Co to jest?
Jak tam było, to jest jakiś bryloczek, ale...
Strzelaj, co to jest?
Jeśli to jest, kurde... To o czym myślę? Kurde, ja się bardziej znam w twoim pokoju niż ty mój.
Dobra, no powiedz, co to jest.
Zgaduję, że to jest ten bryloczek. Bryloczek na pewno, bo tam wleciała taka, co się kręci. Ale ty jesteś fanem Barcelony, czyli to będzie pewnie jakiś z Messim albo z Barcelony.
Dobra, wyciągaj. Nie!
Dobra, zgadłem. A to jest Lamine Yamal dziesiątkę, kurde.
To
Ale zgadłem, że to jest z Barcelony, bo to jest fan Barceloniarz.
jest ten co... Ja, to miałby taki cios i najgorzej jak ja jego rzecz na ten, to będzie złoty punkt.
Właśnie, dobra. Chodź tu teraz, <laughs> kurde szalikiem.
Muszę to zgadnąć, bo ja nie chcę przegrać. To miało być zabójcza rzecz, a wyszło jakieś... Ja muszę to...
Dobra, zabieraj, zakładaj ten szalik.
No dawaj.
Już?
No.
Ostatnia rzecz. Nie wiem, czy mu dawać to. A można zmienić szybko?
Nie. Nie można. Wkładaj to. Czemu zmieniasz?
Dobra. Dobra, daję tą rzecz, co miałem w ręce. Dobra. Daję, wkładam to tutaj.
Co to? Co to jest?
Co to jest?
Nie wiem, musisz zgadnąć.
Kurwa. Czy to jest papier? A to jest do jedzenia, mogę to powąchać?
Nie możesz! Nie wąchaj tego!
Czemu?
Nie wyciągaj tego, kurde!
A mogę to wąchać?
Nie, lepiej to kurde zjedz.
Czemu?
Nie wyciągaj tego!
Mogę zjeść?
Nie.
Czy to jest też... <laughs> To... Kurde.
<laughs> Jeszcze z tym męczył.
Nie. Bo albo to jest papier. Można dać dwie rzeczy.
Jak dwie rzeczy?
Obstawić?
Nie wiem, musisz obstawić jedną, konkretną. Dobra, no obstawiaj to szybko.
Dobra. Nie. Nie, bo... Albo... To jest... Nie, najpierw myślałem, że to jest taka zawinięta kartka papieru. Później myślałem, że to jest taka guma mamba taka. A teraz obstawiam, że to jest taka kredka jakaś świecowa czy jakaś ta. Bo się tak sypie z tego, jakaś kredka.
<laughs> Co to jest?
Zgadłem! To o to mi kredkę chodziło.
To jest petarda. Widzowie, to jest no.
Nie, no ty jesteś... Ty jesteś porąbany. Ty petardę dałeś. Jak ja to mogło mi wylecieć wybuchnąć, ty jesteś psychiczny.
Ale trochę oszukałem, bo miałem pierwszy dać GoPro, ale oszukałem i dałem petardę.
Ty jesteś porąbany. Mam cały program, ja przez ciebie petardę.
O nie.
Żeby to wieczność nie trwało, więc jak chcecie part 2, no to widzimy się u Kupsona w domu, a to by było wszystko, no, wy zdecydujcie, kto według was wygrał, według nas jest remis, ale tam Kupson oszuka, więc napiszcie, czy chcecie, czy według mnie ja wygrałem, a on powinien być zdyskwalifikowany, a my widzimy się w kolejnym odcinku, nara o 15:00!
Piszcie w komentarzu, kto wygrał. O 15.